Siemanko, ja jestem Chlebcio i w dzisiejszym odcinku jest ze mną Lisek.
Cześć.
Y, I gramy sobie Bedwarsy na A C M C. Nie zapomnijcie o subiku z dzwoneczkiem i łapeczce w górę, a ja już nie przedłużam i lecimy. Okej, widzowie, y, były trochę problemy techniczne, bo pierwszą gierkę przegraliśmy i później nas nie dobrało razem, więc iks de.
Jestem z tobą.
Ym, ale dobra. E, czerwoni już nie mają łóżka.
O, mieli taką samą sytuację jak my rundę temu.
Tak. E.
No, no fajnie. Te, tepa się gość.
No to s-, to super Bedwarsy.
No,
Dobra, to dawaj kolejną rundkę. Okej, y, jest już kolejna gierka, mam nadzieję bez cheatera.
ale mały ten spawn jest.
Mm. I tutaj gramy. Dobra, to ja buduję łóżko.
A ja potrzebuję wełny, to ja już może pójdę na, nie wiem, coś pójdę robić.
Okej. Umba, ale kozacki nick.
Dwa, dobra, pyk, pyk, pyk. Mogę budować w bazie, okej, dobra. Szybki shift do tyłu. Dobra, gdzie są diamenty?
Y, ja już chciałem scrollem zaznaczać jak w Fortnite.
Okej. Bo diamenty to są chyba te. Nie wiem, co jest diamentem, już mnie...
Diamenty to są kaktusy. Boże, nie kaktusy, kwiatki. I tamten Lucky Block też jest chyba diamentami.
Możliwe, że są dwa. Tak, to jeden jest... No w sumie oba są dla dwóch drużyn.
No.
To jest trochę bardziej niebezpieczne, bo e, ten... Będą mogły nas podjechać dwie drużyny jednocześnie.
No.
Tylko komu się będzie chciało. Dobra, skończyła mi się wełna.
Y, mogę ci dać, tylko że nie wiem, czy jest sens wyrzucać, skoro tak będę musiał pojedynczo. Dobra, trzymaj żelazo i złoto.
To jest.
Ja się buduję na tego dru-, drugiego Lucky Blocka.
Spoko. Dobra, czterdzieści wełny, nie stać cię na to. Tak, wiem, że mnie nie stać na to, ale mnie stać jednak.
X D.
Przecież kwiatek to chyba jednak nie są diamenty.
Jak to?
Nie, nie wiem, gdzie, nie wiem, gdzie miałyby się respić. Nie widzę tutaj żadnego spawna, jeszcze mogę zobaczyć, ale...
Przynajmniej Lucky Block to były diamenty.
No to...
I mam cztery.
A kwiatek to jest kwiatek.
X D.
Nie. Podoba mi się ten kwiatek, naprawdę. Mam nadzieję, że inne drużyny nabiorą się też, tak jak my.
No, spoko by było. Dobra, kupiłem nam, y, ostrość.
Dobra, chodź, chodź, podjeżdżamy niebieskich.
Okej. To czekaj.
Mamy do nich blisko z Lucky Blocka.
Yy, dobra, z czego oni mają obudowane? Z wełny, to dobra, to na easy.
Mm. O, a masz jakąś siekierkę, coś?
Yy, mam... Dlaczego ty dabujesz <laughs> cały czas?
Serio?
No, idziesz, budujesz się i jednocześnie dabujesz.
No bo nie potrafię tego wyłączyć po prostu.
D.
Najmniej widzowie mają lepszy widok.
To kozacko wygląda.
Okej, skończyła mi się wełna.
Ja tu, widzowie, jestem pro skillowcem w ogóle w te Bedwarsy. Widzicie, jak ja się buduję szybko.
A ja nadal dabuję.
Już przestałeś.
No właśnie kliknąłem o. Dobra. Raz, dwa, trzy, dawaj.
Dobra.
Dawaj, dobra, dobra, jeden spadł. Jeden spadł. Dobra, ja go dobiję, dobra, dawaj tylko.
Nice.
On, nie wiem, tepnął się czy jakoś tak. Dobra, yy, mam plecy, mam plecy.
Nie mają łóżka.
Pomóż, pomóż, pomóż. Okej, jeden leży, jeden leży i drugi też leży.
No, to ja idę do...
No i was.
Aha. Tu ten team już nie żyje, a tam w ogóle żółty robi Ninja Bridge'a. Yy, ja sobie kupię ogólnie siekierkę. Co? Jak to łóżka nie mamy?
Aha. Ciekawe, kto nam zniszczył. No ja znowu dabuję.
Yy, to był... Nie widzę kto.
No ja mam Optifine'a i dabowanie pod tym samym przyciskiem.
Szary.
Dobra, chodź tutaj sobie pomieszkamy na razie, okej?
Czekaj, ja się tam podbuduję, jak muszę dojechać.
Dobra, no to wydaję wszystko na wełnę i mogę sobie grać.
Dobra, to... To jednak tam sobie pomieszkamy. Okej.
Mówisz?
No.
Okej.
Skybase'a zrobimy. Chodź Skybase'a zrobić. Tam nie polecam iść.
Ej, dobra, dobry pomysł.
Boże, przez przypadek deski kupiłem. Bo szybko klikałem.
Ojeju. Dobra. To skybase kropka exe mówisz?
Tak.
A dobra, w sumie wszystkie... Czemu na Optifine to się, znaczy na Blazing Tangu się tak dziwnie renderuje to wszystko?
Jak dziwnie renderuję.
Nie jestem przy... A, bo mi się tak dziwnie zrenderowało, nie? Że tak się nagle pojawiło. Ale nie tak, że...
Mhm.
Nie, nie tak, jak sobie to pewnie wyobrażasz.
Gdzie Skybase'a robisz?
Wiesz co, ja mogę tutaj zrobić. O.
To ja zrobię tam w rogu.
Tak.
Jakieś tam cheaty. Boże, prawie spadłem.
A gdyby tak teraz skoczyć tam?
Nie. Dobra, chodź mniej więcej na takiej wysokości, żeby można było się od góry zabudować w razie czego.
Kto nas od góry może zabić?
Cheater. Tak jak w poprzedniej rundzie, czy tam dwie rundy temu.
Nie no, to go zwalimy stąd. Proste, że tak, że jest dead.
Dobra, podbuduj się do mnie i sobie tutaj domek budujemy. Tak o.
Dobra. Wełnę? Ja już nie.
Ja mm, mam jeszcze sześć staków, mogę ci trochę dać.
Mam pięćdziesiąt jeden, ale nie staków.
Ale to będzie kozackie.
Czy jeszcze to na polskim YouTube zrobił? Nie wiem.
Chyba nie. Ale by się woda przydała. I to mega.
I blok na Skywalk, na, na, na Bedwarsach. Prawda. To jest... To jest to. No spadł mi jeden klocek.
Trudno.
Na Skybase prze, przecież na tym.
Dobrze, że to, dobrze, że to nie ty spadłeś.
Przecież na... jak to się nazywa? Bloku, yy, jak spadnie jeden klocek, to jest masakra.
No. Yy, nie wiem jak tam u ciebie, ale mi zostały tylko dwa staki wełny.
No mi cztery, to się podzielę, zaczekaj. Już jeden stack się ci rzuciłem, o, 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 tutaj do tyłu masz, nie?
Dzięki.
Dobra, użyłeś.
Dawaj ściany budujemy już.
Dobra. Czy są potrzebne?
Tak, ład-, żeby ładny domek był.
Nie, ale znaczy tak, są potrzebne, bo y, tu możesz dać fajny, że zbudowałem y, Skybase'a na Bedwarsach.
No dokładnie. Yy, a, ogólnie to widzowie zapraszam na chlebmc kropka p l, Zapomnie-, zapomniałbym dodać. Yy, najlepszy survival na jeden szesnaście jeden. Yy, I ogólnie to będzie nowa ed-, w ogóle to nam zostali tylko żółci i szarzy. Yy, nowa edycja będzie tak około za dwa tygodnie robiona, więc, yy, zapraszam, możecie jeszcze sobie teraz pograć. I zapraszam też na Discorda, yy, zagłosujcie odnośnie trybu, czy chcecie Skyblocka, czy Survival. Dalej. Fajne okno. Ej, to taki zamek robimy jakby.
No dawaj.
X D. Ale to jest genialne.
To trzeba uważać, żeby ona nie spadała, bo jak spadnie za dużo, no to masz masakrę, nie? Bo mi już się kończy, mi został jeden stack.
No.
A oni mają pewnie mindfucka, gdzie my jesteśmy.
Dokładnie.
O, i kto został jeszcze? Czekaj. Zostaliśmy my i ktoś.
I żółty.
Jeden żółty. No. <laughs> Tak sobie. Nie, po prostu zaczekamy, aż on spadnie.
No. Jak będzie eksplozja.
O, dla nas to eksplozja nie jest ważna, nie?
No.
Już, my już mieliśmy na początek gry eksplozję.
Dokładnie.
Zrobisz takie okno. Okej.
Ale potężny zamek.
Podoba mi się.
Wiesz co, włączę sobie na chwilę większy render distance i zerknę na dół. Gdzie on tam jest? Tylko niech mi się... Ej, no tak jakby spadają od dołu te czanki, można tak powiedzieć, jak się ładują, co nie?
No, tak jakby.
Spadają od dołu, dokładnie.
Ja tutaj jeszcze trochę wełny zużyję.
Okej.
Dookoła, wiesz, no.
Ogródek.
Został mi ostatni stack.
E, mi zostało półtora. Najgorzej jak spadniemy. Mm, dobra, ale to w ogóle kozackie jest. Mm, jak tam?
Nie mów im, nie, nie mów im nawet, co robimy.
Napisz mi to. Jak tam? Ej, ja prawie spadłem w ogóle. Zapomniałem shifta nacisnąć.
Ja nie mam pod shiftem, ja mam pod kontrolem.
Kucanie?
O, ja mam w ogóle dziwne ustawienia.
X D. On tam sobie w ogóle po kwiatku chodzi. Patrz, gdzie my jesteśmy.
Widzisz go?
No, obserwuję go. Idzie do szarych. A nie, czekaj, on tam do siebie chyba idzie. Szarzy gdzieś indziej byli. X D.
Ma być symetryczne. Najważniejsze.
No. Jeszcze mi trochę wełny zostało, to dawaj dach zrobię.
Ile masz?
Yy, stack i jedenaście.
Mi zostało tylko dwadzieścia siedem. I sobie ulepszają wszystko. Że oni już mają wszystko na trzeci poziom, będą mieli.
Yy, dobra, yy, za pięć, za sześć minut eksplozja będzie.
To wtedy jak spadnie, no to, to się wywali, no i koniec.
I wygrywamy Skybase'a.
Że to się może nie udać. A, tu jest poza świat, wiesz? Tutaj już nie można stawiać bloków.
Gdzie? Yy, skończyła mi się wełna w tym momencie.
Tutaj nie mogę postawić. Okej, a tu nie mogę. Zobacz, mamy dach na wysokości tego nieba, bo może nie można już stać, nie?
No.
I ja jeszcze trochę mam. Będzie ładne chyba.
Albo kozak był, jakbym łuk miał.
Będzie idealne?
Y, ale wyjścia nie masz.
Jest idealne! Okej, teraz już mam. I tam zrobimy też.
Aż to ja zrobiłem wyjście. Mam jedną wełnę.
Budowałem bazę na Bedwarsach na najwyższym poziomie. Czy coś w tym stylu.
No. Dobra, czekamy teraz pięć minut. Ale mi się czanki ładują nagle. No, dlaczego mi się tam nie ładuje, jak zwiększyłem render distance?
Bezpieczeństwo przede wszystkim.
Tak.
Mówię to ja skacząc nad blokami.
E, bana dostałem.
Ha.
Na trzy dni. X D.
Ha. No to fajnie.
No dobra, widzowie, no to ogólnie to był już koniec odcinka, więc siema.
To sztos.